Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj wtorek, połowa lipca i zmierzam do kancelarii notarialnej, ponieważ mamy dzisiaj akt notarialny sprzedaży mieszkania na osiedlu Stare Żegrze. To mieszkanie sprzedało się w zasadzie na jednej z pierwszych prezentacji. Kupiło je młode małżeństwo, które będzie swoją historię pisać w nim, aczkolwiek negocjacje wcale nie były łatwe z nimi. No ale jesteśmy zadowoleni. Zawsze taki akt notarialny to jest zwieńczenie naszych działań, także jesteśmy zadowoleni i także lubimy nagrywać filmiki, chwaląc się. Także zmierzam wraz z dokumentami już do kancelarii. Jestem w środku. A po akcie notarialnym będę biegła na kolejne prezentacje.
Słuchajcie, dzwoni dzisiaj do mnie klientka, która chciała się umówić na obejrzenie mieszkania do wynajęcia. Jakaś młoda osoba i właśnie teraz jadę na to spotkanie. Ona dzwoni, żeby potwierdzić, że będzie na czas i tak dalej, i mówi do mnie na końcu: to cześć! Ja sobie pomyślałam, kurczę, ja taka stara baba, ona pewnie ma tam 20 kilka lat. Także się trochę dziwnie poczułam i jestem bardzo ciekawa jej, bo nigdy jej nie widziałam, jak ona będzie wyglądać, jak będzie się zachowywać i czy w ogóle wynajmie to mieszkanie.
No i była taka młoda parka. Mieszkanie chyba im się podobało, ale czy wynajmą, to nie byłabym taka pewna, bo chyba troszkę koszty ich przerastały. Tutaj mamy ogrzewanie gazowe, więc trzeba się liczyć z tym, że zimą je trzeba ogrzać. Ale nie tracimy wiary, czekamy na następnych. Jeszcze mamy dwie prezentacje. Druga parka była, ale oni chcieli od września wynajmować. No, to trochę nas nie urządza, bo mamy połowę lipca. Ale czekamy na kolejnych, trzecich. Zobaczcie, jaki tu jest ładny widok. No a trzeci był chłopak. Okazało się, że tydzień temu, niecały tydzień temu, była to mieszkanie oglądać jego dziewczyna. On wtedy nie mógł przyjść, więc dzisiaj się wybrał. No i twierdzą, że są mocno zainteresowani tym mieszkaniem. Zobaczymy.